Ubolewam bardzo nad tym, jak tak dobry mecz o wysokiej kulturze gry i o wysokiej jakości pojedynków i z tych meczów, które prowadziłem w roli Widzewa, to z takich meczów to był najlepszy, jeżeli chodzi o widowisko, jakie stworzyły drużyny, ale po zdobytej przez Zagłębie w takich dla mnie trudnych do zaakceptowania e, sposób, powiedzmy, czyli po dobitce, po wybronionym rzucie karnym, co mogło być piękną historią, obydwie drużyny zabiły to piękne widowisko, bo chyba udzieliły się emocje tego, że zarówno jedna drużyna, jak i druga bardzo, bardzo pragnęły wygrać i zapomniały o tym, że to ma być też widowisko, a nie tylko trwanie do ostatniego gwizdka bądź szukanie takich rozwiązań, powiedzmy, nie chcę mówić, że na alibi, ale takich bardziej bezpośrednich, które, no, jeszcze raz podkreślę, zabiły widowisko i nad tym bardzo ubolewam. Niemniej jednak cieszę się z tego, że moja drużyna pomimo, powiedzmy, merytorycznie mało optymalnych rozwiązań, dążyła nie tyle do remisu, co do wygrania tego meczu, bo zdobywając bramkę, też może nie najpiękniejszą, nie zatrzymaliśmy się, tylko dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę. I jeszcze raz tylko podkreślę, ubolewam, że obniżyliśmy naszą kulturę gry, a, a tego na pewno będziemy od siebie wymagać w kolejnych meczach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę, tutaj jest mikrofon na sali.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać, jak pan widział tę sytuację z bramką na jeden do jednego, bo tam sędzia analizował przy warze, czy nie było faulu zawodnika Widzewa na bramkarzu Zagłębia.
Dokładnie tak samo jak sędzia, czyli Jordi wygrał pozycję, zajął ją, ochraniając miejsce, w którym przewidział, że znajdzie się piłka. Bardzo dobrze ją zgrał do Rondiego. Także moim zdaniem tutaj na szczęście do trzech razy sztuka i nie było wątpliwości.
To jeszcze pytanie o tę zadymę, która tam miała miejsce już po końcowym gwizdku, bo pan się znalazł w samym epicentrum. Jak to z pańskiej perspektywy wyglądało?
Wolałbym, żebyśmy rozmawiali o sporcie. Jesteśmy tutaj po to, żeby budować kulturę, kulturę klubu, my swojego oczywiście, kulturę widowiska. Bez względu na to, co się wydarzyło, to było poza sportem. Ja chciałbym się na sporcie skupiać i, i mam nadzieję, że jak emocje opadną, to każdy sobie przemyśli swoje zachowanie i, i będziemy mieli świadomość tego, szczególnie piłkarze, bo może ja nie jestem autorytetem dla młodych ludzi, Ale piłkarze są autorytetem i, i można przegrać, można stracić punkty, ale uważam, że nie można tracić godności, a, a tak jak wspomniałem, chciałbym skupić się na sporcie.
Nie można tracić godności, to takie dosyć mocne powiedzenie. Kto stracił godność w tej sytuacji? Sokratis Dioudis?
Dlatego powiedziałem, że nie chcę rozmawiać.
Dużo pan powiedział.
Tak, i chyba wystarczająco. Nie chcę nikogo oskarżać, bo to by było wysoce niesprawiedliwe. I ja też rozmawiałem ze swoimi piłkarzami w szatni. Pierwsze o części sportowej, później o części pozasportowej. Nie ma znaczenia dla mnie przynajmniej, bo przeszłości nie cofniemy. I ja nie chcę teraz szukać winnych na pewno i, i nie będę się cieszył, że mój piłkarz był, powiedzmy, został zaatakowany, gdyby tak było. Nie chcę tego dociekać, tylko po prostu to musi być nauczka dla wszystkich, żeby opanować emocje i zachować wysoką kulturę.
Maciej Winczewski, Radio Widzew. Ja chciałem zapytać się o tą reakcję zespołu po stracie bramki, bo to nie wyglądało jakoś tak bardzo ofensywnie ze strony zespołu. Ja nie widziałem jakiejś takiej strasznie dużej woli do tego, żeby jak najszybciej doprowadzić do, do wyrównania. Raczej te akcje były gdzieś spowalniane, bardzo często z wykorzystaniem i, i rozgrywaniem tej piłki przez Mateusza i, i, i Luisa do boków. Ta piłka wracała z powrotem do, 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 do stoperów. Nie wiem, jak pan to ocenia.
Generalnie za mało wtedy mieliśmy piłkę i tutaj y, przeciwnik, który oczywiście też nie chciał y, zostawić takiego wyniku, jaki był, bardzo dobrze piłką operował i my mieliśmy problem z odebraniem tej piłki, ale patrząc nawet reakcję y, i efekt tych reakcji, my y, ze względu też na to, że zmieniłem strukturę, bo przeszliśmy na inne znów ustawienie w końcówce, wprowadzając dwóch napastników, przyjmując strukturę trzy pięć dwa, mieliśmy problem, żeby presować naszych przeciwników z tej samej perspektywy, czyli od środka, tak jak robiliśmy to wcześniej skutecznie. I dlatego te wszystkie piłki były presowane od naszej linii końcowej, przeciwnik z piłką był presowany od linii końcowej i przez to przeciwnik miał większą szansę do tego, żeby wymieniać podania. W związku z tym my mieliśmy mniejsze posiadanie. A ideą naszej gry nie jest ofensywną i naszą ideą ofensywną nie jest jak najszybciej przenieść piłkę w tym sensie, żeby zrobić to jednym podaniem, tylko wciągnąć przeciwnika, bo to był, to jest coś, o co mógłby, mógłby mieć największe pretensje do nas jako drużyny, że później wiedząc, że czas się kończy, my uciekaliśmy się do jednego bezpośredniego rozwiązania. A to nie jest zabronione, ale jeżeli zrobimy to raz, żeby przeciwnik zachował czujność i bronił plecy i wtedy korzystać z przestrzeni między liniami, to wtedy to by miało sens. A to zmiana od strony do strony to oczywiście jest zasadna pod warunkiem, że później wykonuje, wykonujemy podanie penetrujące, podanie takie prostopadłe, nawet niekoniecznie od razu w pole karne, ale między linie, to wtedy to ma sens. I tego nie było i o to też mogę mieć pretensje, ale generalnie nastawienie i, i to, że cały czas chcieliśmy odebrać piłkę bardzo intensywnie, co kosztowało nas na przykład żółtą kartkę Mato. Czuję tę drużynę już coraz lepiej i z tej perspektywy mogę, e, mogę to dostrzec, ale oczywiście e, rozumiem odbiór też z tej perspektywy i to ubrałbym cały czas w temat jeden, czyli kulturę gry, a w zasadzie jej obniżenia.
To jeszcze chciałem dwa pytania, jeżeli, jeżeli można. Jedno dotyczące decyzji i, i czasami takiej trochę nonszalancji w tych, w tych zagraniach. W pierwszej połowie mam wrażenie, że w dwóch przynajmniej sytuacjach Antoni Klimek mógł troszkę lepiej się zachować, gdzieś po prostu będąc już w polu karnym, z mojej perspektywy gdzieś wyglądało, że miał czystą pozycję do tego, żeby spróbować oddać strzała. Wiem, że i z lewej, i z prawej nogi ma, ma, ma mocne to uderzenie. To gdzieś szukał jeszcze dryblingu, zejścia do, zejścia do, do, do linii końcowej. Jeżeli chodzi o tą nonszalancję, to z kolei ja ją dostrzegam w, przynajmniej dzisiaj w tych zagraniach Frana Alvareza. Dużo niedokładności, gdzieś takiej jedna czy druga piłka oczywiście zagrana prostopadła na Mato Milosza pomiędzy liniami. Okej, natomiast bardzo często, bardzo dużo strat z mojej perspektywy znowu wrócę.
Żebym żadnego wątku nie pominął, to pierwsze, jeżeli chodzi o kwestię Klima. Patrząc na to, jak się rozwijamy, jak, na to, jak chcemy się rozwijać, w meczu, szczególnie z Wartą, zaburzona była proporcja pomiędzy wchodzeniem krótkimi podaniami w pole karne, a dośrodkowaniami. I pomimo tego, że stworzyliśmy dużą sytuacji, nie zostaliśmy na tym, czując satysfakcję z wykonanej pracy, tylko chcieliśmy jeszcze bardziej rozwinąć wachlarz możliwości ofensywnych, finalizacji akcji moich piłkarzy. Chciałem to zrobić. I dlatego w tych krótkich okresach pomiędzy meczami, czyli przed Wisłą Puławy i teraz przed Zagłębiem, skupiliśmy się na tym, żeby szukać bardziej dogodniejszej okazji i to było pokłosie prawdopodobnie wolniejszych decyzji w polu karnym, bo dzisiaj finalnie coś, o co można mieć bardziej merytorycznie, może nie tyle uwagi, ale na czym na pewno musimy się skupić, to tempo podejmowania decyzji, bo wchodziliśmy z dużą jakością i wymieniając nawet kilkanaście podań w pole karne przeciwnika, ale tam decydować trzeba szybko i tam trzeba wykorzystać maksymalnie swoją jakość. I, i stąd prawdopodobnie takie odczucie i tu się zgodzę, że Klimo mógł szybciej zadecydować, ale na tym polega nasza praca. Popełniamy błędy, błędy, wyciągamy wnioski i i będziemy się starać w kolejnych meczach to poprawić, przyspieszyć.
Mając też w głowie, że warunki teraz treningowe, gdzie nie mogliśmy na pełnej intensywności też potrenować, to jest zrozumiałe, ale bynajmniej to nie jest wymówka, po prostu to jest etap. Drugi wątek, nonszalancja. Zakładając, że chcemy grać odważnie, to ja muszę zaakceptować to, że będą popełniać się błędy po to, żeby piłkarze też poznali granice swoich możliwości i momenty, w których trzeba podjąć ryzyko, a w których trzeba zagrać bardziej na utrzymanie wyniku i wymagać od przeciwnika albo sprawić, że to wynik, przeciwnik będzie musiał bardziej ryzykować. Jeżeli wynik jest remisowy, to jest dla nas zły, nie, nieważne z kim będziemy grali. I to jest coś, czego nie mogę na pewno skarcić, czego nie, o co nie mogę mieć pretensji, mogę tylko w procesie treningowym dać narzędzia do tego, jak podejmować lepsze decyzje, wykonać jak najwięcej z piłkarzami powtórzeń po to, żeby oni mogli te narzędzia wykorzystywać z większą skutecznością i żebyśmy zaczęli zdobywać więcej bramek także w lidze.
Zmiana Juana w przerwie podyktowana tym urazem, czy no bo nie wyglądało z boiska, żeby tam jakiś problem był, a dobrze wygląda w tej pierwszej połowie.
Zgadza się, dlatego między innymi zdecydowałem się na zmianę, bo wiedząc, że z jednej strony Juan czuł się bardzo dobrze, ale z drugiej strony wiedząc, że intensywność meczu czy w miarę jego przypływu mogę potrzebować zmiany i stąd uznałem, że lepiej mieć zdrowego, który na sto procent wejdzie, nieważne za kogo, niż tego, który może wejść, a później jeszcze raz być konieczność zmiany. I stąd głównie oprócz takich kwestii merytorycznych, powiedzmy, ta zmiana. Podobnie w przypadku Rondiego i dlatego ja bardzo szanuję naszą drużynę, a szacunek ten przejawia się między innymi w szacunku do zdrowia tych piłkarzy. Jeżeli wiem, że ktoś bierze tabletki przeciwbólowe, pomimo tego, że nie jest na sto procent, ale mówi, że chce pomóc trenerze, chce pomóc tej drużynie. I ja wiem, że ryzykuję trochę jego zdrowie i pytanie, czy warto wpuścić piłkarza na kolejną połowę albo na piętnaście minut, ryzykując, że mogę go stracić na dłuższy okres, czy zdobyć jeden, jedną bramkę, czy jeden punkt więcej. I tutaj na tym etapie na pewno muszę szanować zdrowie piłkarzy, a jeszcze bardziej ich szanuję w momencie, kiedy słyszę od nich takie, takie słowa. I dlatego decyzje nie mają na celu osłabić drużyny nigdy, a zawsze jest drugie dno, o którym szczególnie przed meczem nie warto mówić, bo przeciwnik też może to wykorzystać i, i po prostu czasami nie mogę powiedzieć wszystkiego, choć bardzo bym chciał.
Czy są jeszcze pytania?
Nikod...
Bardzo proszę.
Nikodem Loch, Cyfrowe Wiadomości Sportowe. Ja mam pytanie do trenera i dobry wieczór. Jakiego, tre- jakiego zawodnika chciałby dzisiaj trener wyróżnić ze swojej drużyny?
Nie wiem, czy, czy jeden piłkarz zasługuje aż na taką pochwałę, żeby go wynieść przed szereg. Patrząc na liczbę minut i konkret, jaki dał Rondi, to na pewno nie można go nie pochwalić, ale widząc postęp w zachowaniach niektórych piłkarzy, to, to chciałbym ich kilku, ale myślę, że chwalić się możemy w sytuacji, kiedy będziemy osiągać cel. Celem było zwycięstwo, nie osiągnęliśmy celu, dlatego będziemy się zastanawiać, jak chwalić się, ale nie w sposób subiektywny, tylko wymierny punktami.
Z perspektywy trenera, czy słusznie zostały nieuznane te dwa, dwa gole po analizie V A R?
V A R ma służyć temu, żeby było sprawiedliwie i wierzę, że było sprawiedliwie, choć w tych sytuacjach to, to nie, nie budziło mojej satysfakcji i mojego zadowolenia.
Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Piotr Sornat, Radio Gol. Ja chciałbym zapytać, pan woli rozmawiać o sporcie, natomiast ja o przyjemniejszej sytuacji pozaboiskowej. Czy został może przygotowany w szatni jakiś prezent urodzinowy dla Jordiego Sancheza, bo przynajmniej po tym, co zrobił przy akcji bramkowej, myślę, że się należy.
Prezent już był podczas obiadu.
Dobrze, dziękuję.
Nie zaglądałem. Nie był to alkohol.
Nie widzę więcej pytań, dlatego
To ja jeszcze, żebym, żebyśmy uzupełnili właśnie pana tę pierwszą wypowiedź. Generalnie ja nie chcę mówić, że piłkarz Zagłębia czy jakikolwiek piłkarz stracił godność, tylko zawsze w momencie, kiedy kultura gry spada, ja zawsze swoim piłkarzom powtarzam, że panowie, można stracić punkty, ale nie można stracić godności. Czasami stracić godność można też uciekając się do prostych środków, także to było generalnie i chciałbym, żeby to też wybrzmiało, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Także to tak chciałem uzupełnić, żeby nie zostało nieopatrznie zrozumiane. Jeszcze raz podkreślam, nie moją rolą jest oceniać piłkarzy, szczególnie drużyny przeciwnej, swoich też. Wiem, jak i na jakiej podstawie mogę oceniać i co mogę robić. Dziękuję.
No dobry wieczór. Myślę, że po tym ostatnim meczu wysoko przegranym, no drużyna dobrze zareagowała. Oczywiście było widać, że nie byliśmy w tym graniu swobodni, że byliśmy spięci w pierwszej połowie. Natomiast ta druga połowa już w wielu fragmentach była lepsza w naszym wykonaniu. Szkoda, że nie udało nam się zdobyć tej drugiej bramki, która, myślę, zamknęłaby mecz. Były okazje Kurminowskiego, Chodyny.
Yy, no i później ta, nie wiem, czy to była już setna minuta, czy dziewięćdziesiąta dziewiąta, no ale dla mnie jako trenera i człowieka, który grał w piłkę i czuje specyfikę, to jest faul na bramkarzu, no bo zawodnik Widzewa nie był zainteresowany piłką, tylko tym, aby zblokować bramkarza. Przestawił go dobre pół metra i w tym momencie bramkarz nie jest w stanie dobrze interweniować. To z naszej perspektywy. Natomiast chcieliśmy wygrać, było bardzo blisko, ale myślę, że ta reakcja, tak jak powiedziałem, była dobra w naszym wykonaniu. No i jak gdyby będziemy szukać pozytywów z tego meczu przed kolejnymi spotkaniami. Mamy teraz przerwę na reprezentację, mamy trochę czasu, żeby też popracować nad pewnymi elementami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Karol Bogajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Abstrahując od okoliczności zdobycia przez Widzew tej bramki wyrównującej taki punkcik, to, to, to przyjmuje pan za dobrą monetę, czy on jednak będzie rozczarowany?
Na pewno nie, na pewno nie, na pewno nie, na pewno walczyliśmy o pełną pulę i tak to wyglądało w drugiej połowie, natomiast no, punkt jest punkt. Nie mam na to wpływu, bo tak jak mówię, gdybyśmy po rażącym błędzie stracili tą bramkę, no to musielibyśmy być źli na siebie, natomiast tak jak powiedziałem, okoliczności dla mnie co najmniej kontrowersyjne.
Widział pan tę sytuację z Sokratisem Dioudisem, która wywołała takie poruszenie w tunelu?
Ale gdzie?
Po zakończeniu meczu, kiedy tam zaistniał.
Nie, nie, wszedłem już na całe zamieszanie. Tam już zawodnicy byli, Dioudis był przy naszej szatni, także nie widziałem tego.
Nie wie pan, o co tam poszło, od czego to się zaczęło?
Nie, nie, nie.
Chciałem zapytać też o Szymona Weiraucha, zawodnika, którego brakuje na ławce rezerwowych dzisiaj. Z jakiej przyczyny?
No z takiej, że druga drużyna też ma swoje mecze i bronią też na zmianę. Z Jasminem Buriczem chcemy obydwu bramkarzy utrzymać w rytmie takim meczowym. No bo obydwaj, obydwaj dobrze też się prezentują na treningu. Jest okazja, bo druga drużyna gra, wiadomo, w drugiej lidze, więc to też już jest taki poziom, gdzie można popracować nad formą.
Pytam z tej przyczyny, że Sokratisa Dioudisa nie będzie w tych pewnie najbliższych meczach. Może do końca roku, jeśli zostanie zawieszony. Można wnioskować, że Szymon Weirauch będzie takim naturalnym kandydatem, żeby go zastąpić, czy to nie jest oczywiste?
No to nie jest oczywiste, no bo to jest w dalszym ciągu rywalizacja. Szymek miał bardzo dobry początek, pomógł nam, później bronił w drugiej drużynie, ale tak jak mówię, sprawa jest otwarta.
Chciałem też zapytać, czy oglądał pan dzisiaj występ Michała Matysa na Mistrzostwach Świata do lat siedemnastu?
Na tyle, ile mogłem, oglądałem. No, zaprezentował się naprawdę dobrze. Gdyby obronił jeszcze ten strzał, po którym <laughs> padła bramka, ale myślę, że to był strzał nie do obrony.